Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zwykle o tej porze wysyłam Wam katechezy o mszy świętej albo inne też wartościowe. Dzisiaj chcę Wam przesłać film z góry Križevac. To jest góra, która wznosi się nad Medjugorje i na której stoi właśnie taki krzyż wybudowany tutaj w 1933 roku, w 1900. rocznicę od śmierci i zmartwychwstania Pana Jezusa. Jestem tutaj z tego powodu, że dziś odbyła się droga krzyżowa tutaj na tę górę, podczas której uczestnicy modlili się z okazji 20, dokładniej okrągłej rocznicy, 20. rocznicy śmierci franciszkanina ojca Sławko Barbaricza. To jest franciszkanin, który tutaj do Medjugorje został przysłany przez swój zakon, kiedy zaczęły się dziać tutaj właśnie te objawienia i miał zbadać sprawę, dlatego że był psychologiem bardzo dobrze wykształconym, znającym kilka języków i miał się przyjrzeć, czy te objawienia są prawdziwe, czy też są fałszywe. I bardzo szybko zorientował się i przekonał się o tym, że dzieci nie kłamią, że mówią prawdę. I nie tylko, że uznał jakby w sercu to, ale też stał się opiekunem duchowym tych właśnie młodych ludzi, którzy słyszeli, widzieli Matkę Bożą. I ojciec Sławko zajął się nie tylko tymi widzącymi, ale zajął się też pielgrzymami, którzy tutaj od samego początku zaczęli licznie przybywać. A to była zupełnie zwykła chorwacka wioska, której ludzie zajmowali się produkcją rolną, tytoniem, winogronami. Tutaj ziemi jest dość niewiele, bo zazwyczaj są to kamienie. I on w tej małej wiosce zaczął organizować opiekę duchową dla tych pielgrzymów, dlatego że jest to coś bardzo ważnego, że kiedy przyjdziesz na jakieś miejsce, ważne, żeby ktoś cię przyjął. Ważny jest człowiek, nie tylko miejsce, ale ważny jest człowiek, który cię tutaj jakby ugości, przyjmie, opowie. I on zaczął właśnie opowiadać pielgrzymom, zaczął głosić im konferencje, spowiadać i też jakoś zorganizować program duszpasterski. On jest inicjatorem rekolekcji dla kapłanów, on jest inicjatorem Festiwalu Młodych i wielu innych seminariów postu i modlitwy. On wybudował taką matczyną wioskę. To jest gdzieś tam, jak pokazuję moim palcem, chociaż palca się nie powinno pokazać. Tam wybudował takie domki dla dzieci sierot, które po wojnie były. Tutaj jest Góra Objawień, właśnie w tym miejscu, gdzie pokazuję, to tutaj ta duża plamka jest Góra Objawień i tam widać ścieżki, którymi ludzie tutaj wchodzą i tutaj tędy schodzą. I on, ojciec Sławko, zawsze codziennie chodził albo tutaj na tę górę, która jest troszeczkę mniejsza, albo też tutaj na górę Križevac, na której jesteśmy. I to był świątobliwy kapłan, który umiał pomagać ludziom. Założył też taką wspólnotę Ojca Miłosiernego dla narkomanów, ludzi uzależnionych, zniewolonych. I przyjmował ich, pomagał im i wielu, wielu uratował. Jeden kapłan stał się ojcem duchowym nie tylko właśnie tej szóstki młodych ludzi, ale też tysięcy, tysięcy ludzi, którzy tutaj go wspominają i którzy przychodzą tutaj na górę i zawsze idą do tego kamienia i też modlą się o wstawiennictwo. Bo chociaż ojciec Sławko nie jest jeszcze ani błogosławionym, ani świętym, to jednak też ludzie czują wielką jego siłę modlitwy. I właśnie tutaj, kiedy schodził z góry, widzicie, że tu jest bardzo niedaleko. On przyszedł tutaj podczas drogi krzyżowej z pielgrzymami, prowadził im tę drogę krzyżową, rozważania. I tutaj na tym miejscu, a dokładnie powiem wam gdzie, bo dlatego, że dzisiaj mi pokazywał Patryk. Ci, którzy tutaj byli, to byli często u Patryka i Nancy. I mówią, że właśnie o tutaj w tym miejscu, między tymi kamieniami, osunął się na kolana Patryka i tutaj właśnie zmarł w tym miejscu. A tutaj jest ustawiony kamień. Tak jak wiecie, on tutaj troszkę nie pasuje do tego, bo on jest przyniesiony. Taki płaski kamień.
No, ma kilkaset kilogramów wagi i on tu został przyniesiony przez chłopców z Cenacolo tam z dołu, czyli spod podnóża. Wynieśli go tutaj jako taki hołd ojcu Sławkowi i on tutaj w tej chwili upamiętnia to miejsce, gdzie oddał życie świątobliwy kapłan. Ja miałem szczęście spotkać w swoim życiu naprawdę wspaniałych ludzi, kapłanów, którym jestem bardzo, bardzo wdzięczny. Niektórych spotkałem w mojej parafii, niektórych spotkałem w czasie seminarium, niektórych znam teraz i niektórych znam też z książek. Na przykład bardzo wielką mam wdzięczność do świętego Josemarii Escrivá de Balaguera, który, kiedy przeczytałem jego biografię, to powiedziałem, o takich kapłanów nam potrzeba. Kapłan, który zajął się bardzo mocno kierownictwem duchowym, bo widzicie, jest w Kościele od samego początku tak zwane kierownictwo duchowe. Na przykład Jezus był kierownikiem duchowym dla swoich apostołów, potem Maryja na przykład kształtowała świętego Jana, świętego Łukasza pewnie i dbała o to, żeby nie zbłądzili. I od samego początku są to tak zwani ojcowie duchowi, którzy pomagają iść drogą prostą, bo nawet święci potrzebują kogoś, kto ich popatrzy na nich z boku, kto ich nakieruje, co mają robić, jak mają czynić. Na przykład ojców duchownych mieli wszyscy święci. Na przykład ojciec Pio miał kierownika duchowego dla świętej Teresy z Avila. Takim kierownikiem duchowym był Jan od Krzyża. Matka Teresa z Kalkuty miała swojego kierownika duchowego. Święty Josemaria Escrivá de Balaguer też wyznaczył między swoimi księżmi, wybrał sobie kierownika duchowego, spowiednika. I Ojciec Sławko też właśnie był takim kierownikiem duchowym i teraz, mimo że umarł, żyje we wspomnieniach, żyje w sercach wielu ludzi, bo przekazał Ewangelię, przekazał Ducha Chrystusowego, który w nim był. Bo kierownictwo duchowe to jest też przekazywanie ducha, przekazywanie światła, które potem, tak jak my czasami wspominamy naszych rodziców, dziadków, że oni nam coś przekazali, jakieś wartości. I my z początku czasami nawet ich nie słuchamy, czasami nie chcemy się nawet zgodzić z nimi, ale potem przejmujemy ten sposób ich myślenia, bo zauważamy, że to, co robili, było dobre. Nie wszystko w człowieku jest dobre, ale z każdego człowieka możemy wybrać coś, co jest piękne. I nie będziemy na pewno drugim na przykład świętym Janem Marią Vianneyem, albo świętą Faustyną, albo ojcem Sławką, ale możemy z każdego z nich wziąć coś takiego, co nam się przyda, czego się nauczymy od nich. I tutaj na tym miejscu pomódlmy się dla każdego z nas o dobrego kierownika duchowego, bo każdemu z nas taki jest potrzebny. Albo jeżeli ktoś ma, to za takiego kierownika duchowego, aby Bóg miał go w swojej opiece, żeby dawał mu światło, aby sam nigdy nie zbłądził i też prowadził tych, którzy mu zaufali, właśnie do Boga, żeby zawsze pokazywał Boga, żeby każdy kierownik duchowy nie skupiał uwagi na sobie, ale służył i dbał o to, aby w ludziach było dobro. Był taki bardzo wielki zakonnik benedyktyn, potem Kartus, ojciec Woroniecki. I on w jednym ze swoich zapisków o kierownictwie duchowym napisał tak. Kiedy przyjdzie do ciebie jakiś człowiek, jakaś dusza, to zachwyć się tym, co Bóg już do tej pory w nim zdziałał. Zobacz i odszukaj to, co jest w tym człowieku dobre, co jest z Bożego Ducha. I za to podziękuj, tym się zachwyć i też pokaż temu człowiekowi, że jest w nim dobro. A potem pomóż mu iść drogą za Jezusem. Ja tak w takiej luźnej interpretacji, bo nie mam cytatu teraz przed sobą, Pomódlmy się teraz o dobrych kierowników duchowych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Przyjmijcie teraz Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.